Było wiele ciekawych incydentów, które w jakimś stopniu mogły zakłócić bicie rekordów, ale wszystko się udało. Znaczy jest wiele planów, tylko trzeba pamiętać, żeby dobrze się przygotować, właściwie się przygotować do jakiegoś wyzwania, to jest poświęcenie, to są koszta. Więc trzeba wszystko przekalkulować, czy to się opłaca. Tak, oczywiście każdy mój projekt sportowy, ten projekt zawiera pewien przekaz. Jest to pomoc osobom chorym na nowotwory krwi. I w tej sytuacji wspieram Fundację DKMS. Jestem ambasadorem i również namawiam osób do zarejestrowania się do bazy danych komórek macierzystych, dzięki czemu mamy większą możliwość, żeby komuś pomóc.